Starożytny Egipt do dziś skrywa przed nami wiele tajemnic. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kilku odkryciom w tym rejonie, których naukowcy do dzisiaj nie są w stanie do końca wyjaśnić. Zapraszam do oglądania. Zaginione Złote Miasto. To oszałamiające starożytne miasto przez tysiące lat było ukryte pod piaskiem pustyni. Uważa się, że tak zwane Złote Miasto ma co najmniej trzy tysiące czterysta lat. Archeolodzy początkowo szukali w tym miejscu świątyni, ale niespodziewanie natknęli się na szereg tajemniczych formacji z cegły mułowej, które rozpościerały się we wszystkich kierunkach. Wtedy właśnie zdali sobie sprawę, że zupełnie przez przypadek odnaleźli największe starożytne miasto w całym Egipcie. Przekopali wiele dzielnic tej zapomnianej metropolii, odkrywając gabinety, piekarnie, domy i tysiące różnych posągów. Znaleźli także pokoje wypełnione biżuterią, ceramiką i pieczęciami faraona Imhotepa trzeciego. Ten ekstrawagancki władca rządził Egiptem przez całe cztery dekady od roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego pierwszego do tysiąc trzysta pięćdziesiątego trzeciego przed naszą erą. Uważa się, że był jednym z najpotężniejszych faraonów w kraju. W rzeczywistości odkrycie Złotego Miasta zostało opisane przez ekspertów jako drugie, najważniejsze odkrycie archeologiczne od czasu grobowca Tutenchamona. Potwór pod piramidą. Przeszukując internet można natrafić na wiele niewyjaśnionych zdjęć i nagrań. Oto jedno z nich. Wszyscy wiemy, że w piramidach starożytnego Egiptu kryje się wiele tajemnic, ale czy istnieje szansa, że mieszka tam coś niebezpiecznego? Czy niewyobrażalne stworzenia, takie jak ten potwór, mogą żyć w starożytnych korytarzach głęboko pod ziemią? Wiadomo, że pod piramidami znajdują się liczne przejścia, które od tysięcy lat są odcięte od reszty świata. Jest więc szansa, że mogą zamieszkiwać je jakieś nieodkryte formy życia. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Tajemnicza tabliczka Apriesa. Niecodziennie można natknąć się na starożytną kamienną tablicę wyrzeźbioną jeszcze w czasach biblijnych. To jednak właśnie spotkało egipskiego rolnika, który na swojej działce odnalazł ten datowany na dwa tysiące sześćset lat artefakt. Jak się okazuje, ta tajemnicza tabliczka została stworzona za panowania Apriesa, faraona, który rządził Egiptem w latach pięćset osiemdziesiąt dziewięć do pięćset siedemdziesiąt przed naszą erą. W rzeczywistości ten starożytny przywódca był tak istotny w dziejach historii, że został wspomniany w Biblii. Archeolodzy, którzy badali tablicę, częściowo przetłumaczyli znajdujące się na niej hieroglify. Większość starożytnego tekstu odnosi się do boga słońca Ra i opisuje przebieg obrzędów ku jego czci.
Łódź faraona Chufu. Ten statek o długości czterdziestu czterech metrów został odnaleziony w najbardziej nieoczekiwanym miejscu, pod Wielką Piramidą. Uważa się, że ten tajemniczy drewniany morski pojazd został zbudowany na cześć faraona Chufu, który zbudował Wielką Piramidę. Jest on uważany za jeden z najstarszych na świecie drewnianych statków, a jego wiek datuje się na zdumiewające cztery tysiące sześćset lat. Łódź została odkryta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Egipski archeolog Kamal El-Mallah po jej odnalezieniu i zbadaniu był w stanie pozyskać wiele cennych informacji na temat sztuki budownictwa z tamtych czasów. Co ciekawe, kiedy znaleziono tę królewską łódź, jej deski były niezwykle dobrze zachowane i nadal pachniały cedrem. Eksperci podejrzewają, że samo drewno zostało sprowadzone aż z Libanu. Co jeszcze bardziej interesujące to to, że wydaje się, iż rzemieślnicy Chufu zaprojektowali części statku tak, aby można je było łatwo rozebrać. Archeolodzy sugerują, że może to oznaczać, że statek nie miał być używany za życia faraona, ale już po jego śmierci w życiu pozagrobowym. Obelisk w Asuanie. W egipskim mieście Asuan znajduje się tajemniczy, niedokończony obelisk. Mierzy on czterdzieści dwa metry długości i waży prawie tysiąc ton. Gdyby został ukończony, z pewnością stałby się największym obeliskiem w całym starożytnym Egipcie. Jednak dlaczego nigdy nie udało się dokończyć jego budowy? W granicie widoczne są duże pęknięcia, a rzeźba została przytwierdzona do skały. Prawdopodobnie popełniono więc błąd na etapie jego projektowania. Są jednak pewne rzeczy związane z tym niezwykłym obeliskiem, których nawet eksperci nie są w stanie wyjaśnić. Dlaczego ta gigantyczna konstrukcja została w takim stanie oddana do użytku? Co miała przedstawiać i kto dokładnie rozkazał zaprzestania jej budowy? Chyba nigdy się tego nie dowiemy. Na szczęście budowniczy odpowiedzialny za tę enigmatyczną kamienną rzeźbę dał nam kilka wskazówek. Pozostawił po sobie różne ślady i rzeźby, które pozwoliły archeologom zagłębić się w starożytną egipską inżynierię. Obecnie ten artefakt można obejrzeć w skansenie w Asuanie. Dolina Złotych Mumii. Ten ogromny egipski cmentarz jest jednym z najbardziej ekstrawaganckich i bogatych miejsc pochówku, jakie kiedykolwiek istniały. Ta fantazyjna nekropolia położona w oazie Baria została odkryta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przez zespół badaczy. Kiedy po raz pierwszy zaczęli oni kopać w tym miejscu, znaleźli aż dwieście pięćdziesiąt mumii, które datowano na co najmniej dwa tysiące lat.
Jednak po rozległych wykopaliskach odkryli, że znajduje się tam aż o dziesięć tysięcy więcej pochowanych osób. Eksperci twierdzą, że znalezione tu mumie były jednymi z najlepiej zachowanych egzemplarzy, jakie kiedykolwiek znaleziono w Egipcie. Co więcej, liczne mumie zakryte były od stóp do głów złotem, z wyszukanymi maskami zakrywającymi twarze i złoconymi kamizelkami ozdobionymi obrazami bogów i bogiń. Niektóre ciała zakopano nawet z biżuterią, jedzeniem, winem i monetami. Archeolodzy spekulują, że dzięki prosperującemu przemysłowi winiarskiemu i daktylowemu osoby zajmujące się tym rzemiosłem były niezwykle zamożne. Wielu z nich mogło pozwolić sobie na takie ekstrawaganckie pochówki. Świątynia Basteta. Ludzie od tysięcy lat czczą koty. Nic dziwnego. Zwierzęta te są naprawdę niesamowite i do dzisiaj wielu z nas ma prawdziwą obsesję na ich punkcie. Zanim jednak koty stały się domowymi pupilami, były czczone niczym prawdziwi bogowie. W Aleksandrii archeolodzy odkryli świątynię mającą dwa tysiące lat poświęconą kociej bogini Bastet, która prawdopodobnie należała do królowej Bernek drugiej. Ta starożytna świątynia ma sześćdziesiąt metrów wysokości i piętnaście metrów szerokości. Można w niej znaleźć ogromną liczbę kocich posągów, które przypominają głową boginię Bastet o lwiej głowie, która była spokrewniona z bogiem słońca Ra. Sekrety Sfinksa. Zastanawialiście się kiedyś, ile lat ma Sfinks? Czołowi eksperci uważają, że te spektakularne zabytki zostały zbudowane przez starożytnych Egipcjan około czterech i pół tysiąca lat temu. Istnieją jednak teorie spiskowe, które spekulują, że Sfinks może mieć co najmniej piętnaście tysięcy lat. Co więcej, mógł on zostać stworzony przez mieszkańców zaginionego miasta Atlantydy. W latach pięćdziesiątych francuski egiptolog spekulował, że ciało Sfinksa zostało zniszczone przez powodzie spowodowane wylaniem Nilu. Takie zdarzenia mogły mieć miejsce tylko w okresie od piętnastu tysięcy do dziesięciu tysięcy lat przed naszą erą. Ze względu na unikalną geografię obszaru uznano również, że to mieszkańcy mitycznej Atlantydy mogli być tymi, którzy przekazali swoją zaawansowaną wiedzę i technologię starożytnym Egipcjanom, pozwalając im między innymi budować kolosalne pomniki, jak Sfinks i piramidy. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!